E, Ok, jest. Cześć, nazywam się Bartosz Ferenc, jestem prezesem Sembota, agencji kropka com i współwłaścicielem Centeo. Przypadło mi dzisiaj e, zaprezentować Wam prezentację, mm, dlaczego Ceneo powinno być filarem przychodów e, każdej agencji. My powołaliśmy spółkę Centeo, która zajmowała się, zajmuje się optymalizacją działań na tej, na tej platformie i e, dlaczego warto mm, działać na Ceneo jako agencja. Ceneo odpowiada za jedną ósmą wszystkich transakcji w polskim e-commerce, <clears throat> to jest już samo w sobie ogromnym potencjałem ruchu. Ceneo ma dwadzieścia trzy miliony potencjalnych klientów, ma taką pulę użytkowników, co oznacza, że no mamy tym kanałem dotarcie do bardzo dużej ilości ludzi, to są rzędy osób używających na przykład Facebooka. Jednocześnie jest to platforma stricte zakupowa, czyli intencja zakupowa jest znacznie wyższa i ruch z Ceneo charakteryzuje się kilkukrotnym, kilkukrotnie wyższym współczynnikiem konwersji na stronie niż pozyskiwany z innych kanałów, nawet z fraz performance'owych. Czyli generalnie rzecz biorąc, to bardzo dobra platforma do sprzedaży, ale ona jest bardzo rzadko obsługiwana przez agencje. Bardzo niewiele agencji specjalizuje się w optymalizacji Ceneo, praktycznie żadna. Myśmy jak odpalili tą usługę, to tak, tak naprawdę mieliśmy Błękitny Ocean. I <clears throat> wynika to z kilku powodów. Ceneo ma bardzo prosty interfejs, jeżeli chodzi o panel, i w większości przypadków klient uważa, że może sobie poradzić sam. A przede wszystkim, że nie powinien sobie, nie powinien płacić za taką usługę, która polega na tym, że wgrywa się plik produktowy i to jest w zasadzie koniec. I że Ceneo, jak się wgra ten plik produktowy, to w zasadzie to jest koniec, ewentualnie jakieś komentowanie opinii, żeby zreportować. To jest totalny błąd wynikający z niezrozumienia tego narzędzia, nie poświęcenia mu wystarczająco dużej ilości czasu. Ceneo jest platformą, która pozwala w bardzo zaawansowany sposób prezentować naszą ofertę, w zależności od tego, co chcemy zrobić. Jednocześnie jest to nie do końca jasne dla marketerów i tym się nie zajmują. Czyli <clears throat> powód pierwotny, usługa wydaje się dla klienta prosta i klient uważa, że nie będzie za to płacił odpowiednio dużo pieniędzy, a przy niskiej stawce nie opłaca się obsługiwać ludźmi danego kanału. I my podeszliśmy do tego z innej strony i tak naprawdę w naszej grupie, czyli nasza grupa jest troszeczkę większa, no to w części, bo składamy się z Sembota, czyli narzędzia do optymalizacji Google Ads, to co Michał prezentował, mamy Software House, mamy agencję Performance, mamy kilka innych SaaSów w portfelu. <clears throat> To jeżeli chodzi o część usługową, czyli część związaną z performance marketingu, marketingiem, to Ceneo odpowiada u nas za około jedną czwartą przychodów, czyli no, jest to w ogóle większy udział niż na przykład ma S E O. I to powinno pokazywać, dlaczego ten kanał jest warty przynajmniej do zastanowienia się, czy, czy warto w nim z niego korzystać. Kolejna rzecz jest istotna, to jest, że bardzo niski współczynnik rezygnacji klientów, czyli klient, który na Ceneo zaczyna mieć wyniki, no z nami zwykle zostaje. Kolejna rzecz to jest wysoka marżowość. Ona wynika z tego, że wiedząc, jak się pewne rzeczy robi, no to koszt obsługi jest relatywnie niski, to znaczy, że ten klient jest dochodowy. Nie napisałem tu tego podpunktu, ale ja bym tu dodał jeszcze jeden punkt, że mm, mm, widać wyniki od razu, czyli Ceneo jest kanałem, który od razu sprzedaje, czyli jeżeli odpalamy klientowi kampanię, to w zasadzie klient jest od razu beneficjentem tej kampanii. Nie ma, tak jak na niektórych kanałach marketingowych, że musimy sobie dobrać jakąś grupę audiencji, po prostu nie ma żadnego bullshitu dla klienta, po prostu są od razu pieniądze. I kolejna rzecz, która jest ciekawa, to jest wysoka korelacja z Google Ads i to jest taki mechanizm, to akurat nie będę się nim rozwijał, bo ta prezentacja jest generalnie o metodach współpracy, a nie o, o tym, jak działa Ceneo. Ale jeżeli produkty sprzedają się na Ceneo, a Ceneo jest największym, największą porównywarką cen w naszym kraju, to ona jest benchmarkiem rynku. Jeżeli pewne produkty sprzedają się na Ceneo u nas w naszym katalogu, no to powinny się też sprzedawać Google Ads, bo Google Ads w tej w slotach produktowych to jest tak naprawdę też porównywarka cen, czyli przerzucanie produkty z Ceneo do Google Ads, do feeda. Mamy gwarancję, że te produkty się od razu sprzedadzą, czyli tak naprawdę wpływ na, pozytywny wpływ na Google Ads jest ogromny z Ceneo, jeżeli się umie to dobrze wykorzystać. I my do tej pory w ciągu roku i paru miesięcy odpaliliśmy ponad sto pięćdziesiąt sklepów internetowych na tej platformie i generalnie rzecz biorąc mamy bardzo wysoki poziom satysfakcji naszych, naszych klientów. I powiedzmy sobie tak w jednym zdaniu tak naprawdę, na czym polega praca z Ceneo. Ceneo ma w ogóle kilka modeli współpracy, w zależności od jest asortyment, ale my zajmujemy się taką grupą produktów porównywalnych, bym to tak nazwał, czyli takie produkty, gdzie może się wyświetlić więcej niż jedna oferta na dane, daną frazę E A N U związaną z produktem. I w Ceneo mamy coś w rodzaju modelu paraaukcyjnego. Czyli na stronie, na górze, na górze karty produktowej w Ceneo mamy coś takiego, co się nazywa najlepsze oferty wybrane przez Ceneo. Tak naprawdę to jest taki system reklamowy, gdzie możemy dopłacić do stawki za kliknięcie w danej kategorii, bo stawkę za kliknięcie danego produktu określa kategoria, w której się znajduje, a my możemy tą stawkę zwiększyć jakąś kwotę. I jeżeli zwiększamy tą kwotę, to trafiamy do tych ofert wybranych i one są posortowane po dopłacie do stawki za kliknięcie, czyli ktoś, kto zapłacił najwięcej, jest na górze. Takie sloty są trzy, tam czwarty, piąty, szósty wynik już się nie pokazuje. Pod, tym, pod tymi trzema slotami pojawiają się oferty o nazwie pozostałe oferty i one są posortowane po cenie. I jednocześnie te pierwsze trzy miejsca reklamowe odpowiadają za około siedemdziesiąt procent ruchu generowanego przez Ceneo, co pokazuje, że cena wbrew, że cena wbrew pozorom nie jest aż tak kluczowa jak ta ekspozycja, więc warto być na górze. I tu są takie proste, proste zagrania, które e, łatwo zastosować, czyli na przykład większość aukcji, większość produktów na Ceneo nie ma obsadzonych wszystkich slotów promowania, czasami nie ma żadnego. To znaczy, że podniesienie stawki o jeden grosz, to sobie niewiele zmienia, bo jeżeli była stawka trzydzieści groszy, my zapłacimy trzydzieści jeden groszy, potrafi nam podnieść wolumen ruchu na przykład kilkadziesiąt razy, szczególnie jak nie mamy najlepszej ceny, jesteśmy gdzieś tam niżej. Więc są różnego rodzaju mechanizmy, które pozwalają na Ceneo skutecznie wpływać na ruch, który pozyskujemy i ten ruch można pozyskać na przykład dziesięć razy większy, większy względem tego, co robi się po samym wgraniu feeda i nie ruszaniu tego panelu. Więc, a w Ceneo ruch jest zwykle liniowy do przychodu, więc zwiększenie ruchu dziesięciokrotnie powinno, powinno zwiększyć dziesięciokrotnie sprzedaż i myśmy wyniki tego rzędu potrafili osiągać na całkiem sporych sklepach internetowych, takich markach, które każdy zna. Case study pokażę na końcu. E, więc mechanizm jest prosty, czyli musimy być na górze, żeby mieć duży przychód. E, zwiększanie C P C powoduje, że przesuwamy się w górę, ale tak samo jak w Google Ads, no może nam spaść R O A S, to znaczy, że możemy dopłacać tak dużo do kliknięcia, że, mm, że przestanie się dopłacać. To ma szczególnie miejsce, kiedy jest duża konkurencja, a marże są niskie. To się zdarza wbrew pozorom dosyć często, więc powinniśmy pilnować R O A S-u, ale to jest problem, ponieważ Ceneo nie zna ceny przychodu na sklepie, więc tak naprawdę trzeba łączyć kilka źródeł danych, czyli Google Analytics na przykład z z otagowanym ruchem z Ceneo i sobie to parować. No kolejna rzecz, że produkty, które nawet nie dopłacają do tego C P C i są gdzieś tam niżej, mogą być nieopłacalne, czyli płacimy za kliknięcie do Ceneo, a okazuje się, że nie ma, nie ma z tego przychodu. Czasami są takie produkty, które mają duży, duży wolumen ruchu, a nic z nich nie, nie ma sprzedaży. Nie? No i okej, na czym polega praca agencji, która by sprzedawała Ceneo? I tak naprawdę no to jest tak, to jest dobór właściwych produktów, czyli żeby eliminować te rzeczy, które są z natury, natury złe, nie nadają się do sprzedaży w porównywarce cenowej. Eee, czyli pilnowanie R O A S-u, czyli zmniejszanie C P C tam, gdzie nie ma tego R O A S-u, wykluczanie produktów, które nie są w stanie e, osiągnąć nawet bez dopłaty. Reagowanie zmianą cen konkurencji, bo tak naprawdę to, czy my mamy zwrot z inwestycji, czy nie, wynika z tego, co się dzieje na otoczeniu, bo jeżeli myśmy mieli najdroższy produkt, a za chwilę mamy najtańszy, bo konkurencja skończyła się promocja, to zaczynamy, zaczynamy znowu, znowu zdobywać sprzedaż. A dzieje się tak bardzo często, że tak, cena jest no, bardzo elastyczna cenowo, to znaczy, że ceny, zmiany cen zachodzą mm, bardzo często i różnego rodzaju promocje przesuwają ofertę mm, w górę konkurencyjną, czy naszą, i e, użytkownicy otwierają zwykle kilka sklepów, żeby sobie przeczytać najlepszy opis, ale kupią najtańszego, więc jest to, jest to bardzo wrażliwy cenowo rynek, więc nie opłaca się w ogóle oferować produktów, które są mm, ewidentnie droższe niż oferta konkurencji, nawet jeżeli mamy dobry sklep, dobre opinie i markę. Więc to jest coś, co musimy pilnować. Musimy monitorować dostępność czasu dostawy, czas dostawy, bo klienci są bardzo wrażliwi na czas. Jeżeli konkurencja ma dwadzieścia cztery godziny dostawy, a my mamy na przykład trzy dni, no to, to nawet jeżeli mamy najlepszą cenę, to często klient nie poczeka. Kolejna rzecz jest to, że różnego rodzaju opisy, czy tytuły, czy zdjęcia mogą zwiększyć szanse na na sprzedaż. No, bo jak zobaczycie na Ceneo, są opisy zupełnie inne niż na profesjonalnych graczy, niż w innych kanałach. Tam jest promocja, wyprzedaż, najlepsza cena, różnego rodzaju dodatki są do tytułów aukcji, żeby ten ruch zmaksymalizować. I, i teraz dalej warto dbać o opinię, ponieważ Ceneo no, ma ten program, program Zaufane Opinie, który jeden z popularniejszych systemów zbierania opinii w Polsce. No i klienci nie kupują w sklepach, które mają złe opinie, a to jest tam bardzo mocno zintegrowane, czyli nie ma miejsca, gdzie jest to bardziej widoczne niż, niż, niż na Ceneo. Dobra firma marketowa zajmująca się tym kanałem jest w stanie doradzać klientowi korekty cenowe, bo klient, każdy klient, gdzie nie ma zafiksowanej ceny od, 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 od dystrybutora, to w zasadzie jest nielegalne w naszym kraju, to no, traci sprzedaż, jeżeli jest droższy. Czyli jeżeli my widzimy, że nie wiem, jest pięćdziesiąt produktów, które na przykład mają trafik, ale nie mamy sprzedaży, no to mówimy, pytamy się klienta, czy jest w stanie na przykład obniżyć to dwa złote, żebyśmy byli, byli w stanie sprzedawać. Się okazuje, że bardzo często taka operacja jest możliwa do wykonania i to, to działa dosyć dobrze. No plus Ceneo ma jakieś dodatkowe mm, miejsca, w których możemy reklamować tego klienta i czasami to ma e, sens, więc to jest coś, czym agencja powinna się zajmować. E, tylko jest jeden problem. Mm, przychody z większości sklepów, no są sklepy bardzo duże, które dominują całą kategorię, ale większość sklepów ma przychody relatywnie niewielkie, co powoduje, że jest problem, żeby klient zapłacił za usługę um, odpowiednie pieniądze. I jednocześnie panel Ceneo, jeżeli nie korzystamy z A P I, nie pozwala na automatyzację, czyli to, co robi marketer, może zrobić tylko po, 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 po fakcie, sprawdzić, jaka była pozycja, może ją zmienić. Nie? Czyli mamy, nie mamy żadnych danych o przychodach, mamy tylko dane o kosztach i mamy dane o, o, pozycji, o pozycji. Jeżeli mówimy o, o zakupach na sklepie, stronie sklepu internetowego za pomocą Ceneo, bo jeszcze na Ceneo może ktoś kupić za pomocą kup teraz bezpośrednio na platformie, no to te dane tam e, e, widzimy. Więc e, jeżeli przychodzi sklep e, niewielki i uruchamia e, kampanię na Ceneo, no to wgrywa katalog produktowy, e, może podbić stawki za kliknięcie do całej kategorii czy dla poszczególnych produktów i po tej emisji on widzi, <clears throat> jaką pozycję zajął i może podjąć na tej, na tej podstawie jakąś decyzję. Tylko jeżeli ten katalog mamy na kilka tysięcy produktów, a konkurencja ma różnego rodzaju automatykę i się zmienia kilkadziesiąt razy dziennie, no to raz ustawione dane nie mają żadnego znaczenia za kilka, kilka minut. Jest druga opcja, można korzystać z A P I z Ceneo. Jest jeden problem, że to A P I jest drogie, kosztuje tam ponad dwa tysiące złotych i samo A P I nic nie robi, tylko trzeba do tego dorzucić jeszcze własne oprogramowanie, czyli trzeba coś wdrożyć. To tak naprawdę mamy wiele klientów, którzy coś takiego wykonali, którzy też do nas przeszli, przeszli też bardzo często, żeby, żeby nie musieli rozwijać tego oprogramowania u siebie, bo nasze jest w stanie to, to zapewnić. I generalnie A P I Ceneo ma sens dla dużych graczy, dla mniejszych niekoniecznie, jeżeli przychód z tego kanału nie pozwala spłacić tego A P I plus spłacenie usługi plus spłacenie kosztu deweloperów. Czyli no, są sklepy, co mają milionowe obroty na Ceneo i one są w stanie pokryć koszty z tym związane, ale sklep, jeżeli na przykład sklep na Google Ads ma, nie wiem, sto tysięcy przychodu i spodziewałoby się podobnego rzędu przychodów z tego kanału Ceneo, no to on już nie ukryje kosztów usługi, kosztu A P I miesięcznego i kosztu deweloperskiego na stworzenie rozwiązania. Więc to jest taki trochę pułapka. I to prowadzi do pewnych konsekwencji, że sklepy, które nie mają, nie mają automatyki, muszą się naklikać, to generuje olbrzymie koszty i jednocześnie są w dużej gorszej sytuacji niż sklepy, które mają tą automatykę. Czyli duzi gracze są w uprzywilejowanej pozycji za to, że ponoszą koszty i mają dostęp do lepszej jakości narzędzi, a mali nie mogą tego zrobić. Jednocześnie podbijają stawkę tym dużym graczom, bo to, co zrobi mały gracz i teraz ustawiają stawkę za kliknięcie, to jest taka płaska stawka, którą wszyscy inni muszą przebijać albo nie przebijają. Czyli jest to nieelastyczne i, i troszeczkę destabilizuje rynek aukcyjny, ale no to prawdopodobnie jest to robione właśnie celowo. Konsekwencja tego jest taka, że mali gracze to, co wprowadzą na, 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 na panelu Ceneo, za chwileczkę jest nieaktualne i duzi gracze mogą robić bardzo szybką zmianę ceny na podstawie tego, co oni zrobili. Czyli przychodzi mały sklep, ustawił, że chce mieć dopłacić na przykład pięćdziesiąt groszy do jakiejś kategorii. Po drugiej stronie jest automatyka, która jednego gracza, która mówi, ok, straciłem pierwszą pozycję, ale miałem tam dobry trafik, więc sobie daję pięćdziesiąt jeden groszy do płacenia. To już jest nieaktualne, a ten marketer, który obsługiwał ten mały sklep, zamknął już panel i do kolejnego dnia prawdopodobnie tam nie wejdzie, nie zobaczy, co się, co się zdarzy. Nawet jak wejdzie za kilka godzin, to, to ta automatyka zareaguje drugi raz. Więc małe sklepy są na przegranej pozycji na Ceneo, jeżeli chodzi o walkę z profesjonalnymi graczami. To jednocześnie powoduje, że, czy nie, nie powoduje, że one nie mogą zarabiać, po prostu tracą pewnego rodzaju potencjał, nie mają informacji na temat tego, co się dzieje na rynku w czasie dynamicznym. Czyli podsumowując, osiąganie ponadprzeciętnych wyników na Ceneo możliwe jest tylko i wyłącznie, kiedy automatycznie reagujemy na, na zmiany w otoczeniu i jeszcze do tego mamy jakąś strategię, czyli przyjęliśmy jakiś, jakiś schemat działania. I agencja tak naprawdę ma trzy, gdybyśmy chcieli obsługiwać tego klienta, mamy trzy rozwiązania, mamy pracę manualną i moim zdaniem ona nie ma ekonomicznego sensu, bo za każdym razem, kiedy wykonuje się jakaś zmiana, musimy prze, prze, przelecieć wszystkie produkty, popatrzeć na R O A S, musimy zrobić odpowiednie widełki czasowe, dokonać zmiany. No i przy obecnych kosztach pracy tak naprawdę to jest proces, który zajmuje kilka godzin i jest, już jest nieaktualny w momencie, kiedy go wprowadza y, pracownik. Czyli ta praca ręczna jest, jest regularna, stała, jest nudna, bo tak naprawdę wykonujemy cały proces, jest czymś, co ewidentnie można zastąpić za pomocą oprogramowania i trzeba to oprogramowanie albo napisać, Albo, albo znaczy trzeba, na pewno trzeba napisać i trzeba jeszcze zapłacić za A P I, nie? Czyli agencja ma do wyboru albo będzie obsługiwała to manualnie, albo napisze rozwiązanie dla tego klienta. No klient może zapłacić, ale no to jest koszty są rzędu czasami dziesiątek czy setek tysięcy złotych, żeby zrobić prostą e, e, usługę. No i programiści musieliby znać to A P I, do każdego A P I się wdraża, jest niewiele firm, które napisało A P I Ceneo, więc ten czas inicjacyjny jest duży. No ale jest rozwiązanie, które myśmy stworzyli. Myśmy stworzyli coś w rodzaju panelu reklamowego dla Ceneo, czyli rozszerzyliśmy funkcje, których tam nie było i sprzedajemy to oprogramowanie w abonamencie. Przez ostatni rok czasu tak naprawdę nie sprzedawaliśmy go jako, jako, jako oprogramowanie SaaS, tylko jako usługę, ale wracamy do tego pierwotnego, pierwotnego pomysłu. Nasze rozwiązanie jest tak naprawdę dosyć mm, trywialne, ponieważ mm, główny benefit korzystania z tego rozwiązania mm, jest to, że jesteśmy w stanie pracować na R O A S-ie, czyli bierzemy dane z Google Analytics, informacje o sprzedaży, łączymy je danymi, z danymi z A P I Ceneo. Ceneo jest A P I darmowe, które określa nasze wydatki, ale nie jesteśmy w stanie pobrać informacji i możemy zmienić bidowanie, ale nie jesteśmy w stanie pobrać jakichś informacji o otoczeniu konkurencyjnym, ale dane o kosztach i ilości kliknięć nam wystarczą do tego, żebyśmy wiedzieli, jaki mamy R O A S, parując je z danymi z Analyticsa. I to jest taka podstawowa rzecz, która wprowadza do Ceneo możliwość pracy z R O A S-em, plus mamy operacje, które sobie sami zaprogramujemy, czyli coś w rodzaju kampanii, czy możemy sobie stworzyć kampanię, która ma pewne warunki, które się wykonają w zależności od tego, co się dzieje w otoczeniu konkurencyjnym. Plus jesteśmy w stanie dla większych klientów, którzy mają kupione A P I, zrobić dowolnego rodzaju integrację bardziej zaawansowaną. I ten model, który my świadczymy, to jest albo dostarczamy agencjom takim jak wy oprogramowanie, albo robimy white label pod wami, czyli wy macie usługę kamowską, pracujecie z tym klientem, a my wykonujemy operację na Ceneo, jeżeli nie chcecie się tym zajmować. I trzeci model, jaki mamy, to jest model poleceniowy, czyli przekazujecie nam klientów i my odpalamy wam kickback z takiego klienta. I teraz jak więcej wygląda praca z Ceneo? Tworzymy kampanię, mówimy, i, i, i jaki nasz produkt może mieć odchylenie od cen konkurencji, jaki czas wysyłki e, maksymalny dopuszczamy, jaką maksymalną stawkę, limit stawki. Czy bidujemy na przykład, czy jest konkurencja, czy nie ma, bo nie ma sensu, jeżeli konkurencji nie ma, no to nie ma sensu bidować, bo tylko dopłacamy do stawki, a, a nikogo nie przelicytujemy. No i gdzie chcemy być, na przykład w top trzy, prawda? I jednocześnie ustawiamy warunki R O A S-owe i odpalamy taką kampanię, czy to jest na kategorię, czy na grupę produktów i nasz system dla danej grupy produktów stara się utrzymać zadany R O A S. I mechanizm jest bardzo prosty, nie jest to bardziej złożone niż kampania w Google Ads oparte o, o target R O A S, po prostu naznaczamy zbiór produktów, dajemy cele i to jest koniec.
I mamy zestaw dashboardów, które nam są w stanie pokazywać, jak się ten R O A S rozkłada na per produkt, per grupa produktów, per jakieś inne agregacje, więc w łatwy sposób jesteśmy w stanie pracować z grupami produktowymi. Jak nasi klienci do nas przychodzą, to oni mają różne, różne R O A S-y na różnych gałęziach, bardzo często różne R O A S-y mają na różnych gałęziach i markach. I my jesteśmy w stanie to tak bardzo, bardzo głęboko podzielić, żeby, żeby te wyniki móc skutecznie osiągać. I człowiek tego nigdy nie zrobi. To dla niewielkiego sklepu, który ma tych produktów pięćset, my możemy mieć pięćdziesiąt tysięcy aktualizacji w ciągu dnia, ponieważ zmieniają się stawki, pozycje się zmieniają, a nasz system stara się gdzieś tam znaleźć, więc macie po, po jednej stronie pracownika, po drugiej stronie macie tego rodzaju automatykę, to jest nie do przeskoczenia. I Centeo dla kogo jest? Generalnie w Ceneo nie wszystkie produkty wyświetlają się w formie tabelki, gdzie mamy wielu sprzedawców, są na przykład, na przykład jest fashion, gdzie, gdzie, gdzie bez, kliknięcie w listing bezpośrednio przenosi do sklepu i to jest promocja na kategorii. Do tego się nasze narzędzie nie nadaje. Są kategorie zabronione, na przykład apteki, gdzie też nic nie możemy pomóc. Są sklepy, które mają złe ceny, no to Ceneo jest porównywarką cen, nie ma sensu wchodzić ze sklepem, który nie jest konkurencyjny, nie? Czyli nie powinniśmy się tam o kilka, mieć więcej niż kilka procent odchyleń od cen konkurencji, wtedy, wtedy możemy tutaj podziałać. No warto, żeby sklep wzbudzał zaufanie, bo sklepy ze złymi opiniami no, są nie do uratowania na Ceneo, gdyż to jest bardzo mocno mm, eksponowane. Akurat na Ceneo jest coś takiego, że te opinie są od ostatniej opinii, więc dało, dałoby się te opinie naprawiać klientom, ale wymaga to cholernie dużo czasu. Jest to do zrobienia, prawda? No i nie pracujemy najlepiej z markami własnymi, ponieważ te marki własne zwykle mają, zwykle mają monooferty, czyli tylko oni są na listingu i to też nie ma wtedy sensu z bidowaniem. Znaczy my mamy inne usługi, ale to oprogramowanie się do tego nie nadaje, żeby, żeby osiągać lepsze efekty. No kolejna rzecz, benefit z naszych narzędzi to jest to, że mamy um, raporty do klienta, czyli e, możemy zrobić różnego rodzaju wykresy, raporty dzienne, więc klient dostaje takie dashboardy dosyć zaawansowane e, do tego, żeby móc zweryfikować, co się, się opłaca per produkt, per kategoria, czy per w ogóle całe działanie agencji, więc jest to dosyć tra- transparentne do tego, żeby, e, żeby skutecznie obsługiwać klienta. E, I e, jakie są efekty z pracy z Ceneo? Generalnie fajne jest to, z Centeo, na Ceneo. Generalnie fajne jest to, że efekty z naszego narzędzia są bardzo krótkie, bardzo szybko widoczne, a dzieje się z tego, że nasz system zmienia te stawki regularnie, ale kroki są małe, to znaczy, że zanim on się wykalibruje na danej pozycji, to minie mu tam czasami kilka, kilka dni lub więcej, ale generalnie prowadzi to do wzrostu konwersji, czyli zwiększa nam się wolumen sprzedażowy, w konsekwencji wzrost przychodu, większy ruch mamy i spada nam koszt w stosunku do tego, co było wcześniej, jak ktoś robił manualnie i w konsekwencji wzrasta R O A S, czyli my albo zwiększamy przychody i R O A S na podobnym poziomie, albo rośnie R O A S, jeżeli wcześniej klient miał odpalone kampanie samodzielnie, a my za pomocą automatyki po prostu naprawiamy błędy tych kampanii. Więc efekt jest praktycznie w każdą stronę pozytywny, w zależności od tego, co, co my sobie założymy. I teraz opowiem o kilku przykładach, które robiliśmy. Marek mamy dużo, z którymi pracujemy. No nie wszystkie nam jeszcze dały case'y.
No, mamy na przykład MediaMarkt, przykład MediaMarktu, duży gracz korzystający z A P I, który no nie chciał prowadzić tych dziesiątek zmian na swoim koncie samodzielnie, więc wyoutsourcował pewne procesy budowania kampanii do nas i pracujemy tam, z, zarządzamy feedem produktowym, tworzymy kampanię w zależności od preferencji klienta, z podziałem na marki, na kategorie, uruchamiamy kampanie zależne od, od tego, jak, jak kształtuje się dana polityka marki w danym czasie. I jest to szereg zmian, ale główny plus, jaki, jaki klient odnotował, to o pięćdziesiąt procent zwiększyliśmy, zmniejszyliśmy mu czas zaangażowania w ten kanał przy wzroście konwersji, wzroście efektywności wykorzystania budżetu, czyli wzrost przychód i wzrost R O A S dzięki naszemu rozwiązania, rozwiązaniu. Kolejny przykład to jest Elektromag. Elektromag należy do gru-, grupy Grodno S A, to jest chyba największa polska hurtownia e, związana z, z elektryką, czy w tym wypadku głównie z oświetleniem. Oświetlenie jest chyba najtrudniejszą kategorią w ogóle w polskim internecie. Jest bardzo wysoka konkurencja, różnego rodzaju automa- zaawansowane automatyki wykorzystujące przez wszystkich graczy. I po trzydziestu dniach współczynnik konwersji z kanału wzrósł o dziesięć procent, ruch o sto procent, a przychody o czterysta procent. To jest, mówimy tu o, no mówię o spółce, która ma setki milionów przychodu jako grupa kapitałowa, jeden z większych graczy na, na, na rynku e-commerce'owym, więc to jest przykład, że nasze narzędzie świetnie sobie daje radę w przykładzie wysokiej konkurencji. No, kolejny przykład to jest R P X Karcher, to jest chyba największy dystrybutor Karchera w Polsce i, i zwiększyliśmy przychody czterokrotnie, gdzie ten, to był bardzo dojrzały biznes w pół roku i jeszcze poprawiliśmy R O A S. I no to tam zrobiliśmy szereg działań, ale najprostsze działania, jakie jest, no to przy tak silnej marce no to są bestsellery, więc wyodrębniliśmy te bestsellery, zajmowaliśmy konkretne pozycje i pilnowaliśmy tego, czy te bestsellery dostarczają, czy mają zachowany R O A S. I, no i to się bardzo dobrze sprawdziło tego klienta. Kolejny to jest Maxim Rau z grupy Pelion, gdzie obsługujemy tam jeszcze inne podmioty. I tu na przykład był przykład, że no, branża w ogóle tego zoologiczna jest taka, że jest bardzo duża ilość podmiotów konkurencji, są, są przedmioty, gdzie, gdzie są po czterdzieści ofer, oferentów jest na dany, na, na dany rodzaj asortymentu, więc no jest, w przeciwieństwie akurat do, do lamp, no to to jest trochę inny rodzaj konkurencji, konkurencji, ale też jest ekstremalnie ciężka. No i to klient napisał, że, że zastąpienie tej ręcznej zmiany ofert, no to pozwoliło zredukować pół etatu, który się tym zajmował, jednocześnie wszystkie wyniki się poprawiły. I teraz ile to kosztuje takie rozwiązanie i możliwość współpracy z nami? I my mamy tak naprawdę trzy modele. To pierwsze narzędzie Centeo dla agencji. My możemy wam oddać narzędzie za dwieście złotych plus jeden procent przychodu dla klienta. Pracujemy z wami tylko i wyłącznie, jeżeli wydacie tysiąc złotych u nas, czyli jak macie jednego klienta, to i tak płacicie nam tysiaka. Jeżeli macie dużych klientów, to wyceniamy ich indywidualnie, bo to może być jakaś klatka, cokolwiek innego, dogadujemy się.
Dla porównania nasza stawka agencyjna dla takich klientów, którzy do nas przychodzą, to jest tysiąc złotych plus dwa procent, więc wasza, wasza, wasza marża jest tutaj dosyć ogromna, czy dosyć duża, duża przestrzeń. Takiego klienta zwykle można około dwóch do dwóch i pół tysiąca złotych takiego zwykłego e-commerce'u na, na naszych warunkach uzyskać, więc ten potencjał, który wy tu macie, jest całkiem spory do zagospodarowania. Wy z tym klientem pracujecie, wy klikacie po panelu, wam dostarczamy tylko i wyłącznie narzędzia. Druga rzecz to jest taka, że robimy white label, tu jest stawka droższa, ale nasi pracownicy po wszystkim klikają. Wy macie swoją umowę z kli-, z klientem, a my za tą stawkę, którą jest na stronie, na której pokazana siedemset złotych plus jeden przecinek cztery procent od przychodu, pracujemy z tym klientem od strony panelów. Nasz pracownik może być na spotkaniach z klientem u Was, my po wszystkim klikamy, wy utrzymujecie kontakt z klientem i, i przekazujecie nam wytyczne, ewentualnie nasz pracownik bierze udział w spotkaniach, żeby, żeby, żeby te zmiany uargumentować albo rozliczyć się z wyników. Czyli tak naprawdę rozszerzamy wasz zespół. Stawka, jaką wy klienta liczycie, nas nie interesuje. Jeżeli macie klientów na flat i nie chcecie mieć procentów, no to jest kwestia do dogadania się z nami, więc to też jest elastyczne. I trzecia rzecz to jest takie, że tego klienta nam przekazujecie i wtedy odpalamy wam dwadzieścia procent kickbacku. Zarówno w tym przypadku, w każdym z tych przypadków możemy podpisać N D A na inne kanały, że, że nie, nie weźmiemy tego klienta. No, my w Sembocie pracujemy ze sto pięćdziesięcioma agencjami performance'owymi w Polsce, znaczy w Polsce, w Polsce i w Europie ponad i no, nie mieliśmy jeszcze żadnej krzywej akcji, że tak powiem, no, to jesteśmy raczej firmą godną zaufania i to ta etyka w biznesie jest dla nas e, kluczowa, więc nie powinniście się tu niczym, e, niczego obawiać. Więc mamy trzy modele, one są e, dostosowane do, do, do różnych potrzeb. Jeżeli macie jakąś inną wizję, też odezwijcie się do nas, chętnie byśmy podjęli współpracę. E, kanału warto korzystać, kanał jest ekstremalnie, ekstremalnie e, e, dochodowy i e, wierzę, że większość waszych, waszych klientów, które obsługujecie i są e-commerce'ami z porównywalnym produktem, mogłyby z tego kanału skorzystać i zwiększyć wasze przychody, nasze przychody, wszyscy na tym wygrywamy. Dzięki za prezentację i za wysłuchanie tego. Mam nadzieję, że uda się zrobić interes. Dziękuję bardzo i jesteśmy w kontakcie.